Witam, mamy dzisiaj 2025 rok, proszę Państwa, 30 marzec. No i tutaj jesteśmy w sprawie ścieżki. O, pan radny się nam tutaj pojawił. Panie radny, jak pana miło widzieć, panie Darku. Czy pan coś wie na temat ścieżki, która została wygrana? Cześć, Darku.
No jest, dopiero będzie przetarg ogłoszony.
Jak cię za chwileczkę, bo lubownie wezmę, walnę w tą kapucynę, to wpadniesz mi w krzoki. Żartuję oczywiście.
No.
Już jest po przetargu, panie radny.
Ale już, no to ja nie wiem, bo miał być przetarg, a ja
To jak to radny nie wie, krótki szpic? Jak to radny nie wie osoba, która jest tutaj po prostu zajmuje się tą gminą?
No jest, bo zgody są, ale przetarg miał być, a przetarg to przecież ja na piątek nie wiem, bo ja pracuję w przedszkolu, a nie bez przerwy w gminie siedzę.
Kurka, bo to trzeba zrobić tak, wyrzucić połowę radnych, zrobić radnych zawodowych, którzy będą się zajmowali gminą, nie?
No to Musieliby ustawę zmienić odgórnie.
Nie, no ja bym was wyrzucił bez tego wszystkich po prostu. Zrobiłbym tylko trzech radnych, byliby zawodowi i ten. Czy ty wiesz, jak ta ścieżka poleci, czy nie?
No jest, tam jest wytyczona, no musi, krzakami trzeba byłoby iść.
No to właśnie idę. A czy ty żeś szedł tymi krzakami, wiesz, jak ta ścieżka wygląda?
Tam jest zaznaczone, punkty są takimi niebieskimi.
Ale zorientujesz się, szłeś tamtędy, czy nie?
Nie, szłem tak bliżej, jak teraz tamtędy szłem.
bliżej, A.
Teraz tamtędy szłem.
Panie radny, proszę obserwować gminę, bo ja was tam obserwuję cały czas, panie radny.
Dobrze, panie Szczepanie.
Dobrze, ale jak pan ocenia moją pracę, panie Darku, no?
No jak?
To jest na plus czy na minus dla gminy?
Ja wiem, no raczej no, pozytywnie o gminie mówisz. No, nie mogę powiedzieć, że mówisz coś źle na temat gminy.
Dziękuję, dziękuję serdecznie po prostu.
No,
nie zawsze o radnych dobrze mówię, ale na temat gminy dobrze.
Ale każdy ma prawo swojego głosu, nie jest tak?
No jest tak.
Ja też mam prawo głosu, ty masz prawo głosu.
No, tu się całkowicie zgadzamy.
No to jest, każdy ma prawo.
Miłego dnia panu życzymy.
Też mam pewne poglądy, tak jak ty, tak samo, nie?
Dziękuję. Obyśmy mieli zbieżne i dla dobra gminy.
No dla dobra, bo to jest rozwój gminy, nie? Bo to jest...
Znaczy, martwi mnie tylko to, że pracujecie dla szkół, przedszkól, takich instytucji, gdzie nadzoruje to wójt gminy, on nakłada pieniądze i mam delikatne obawy, że właśnie, kurka wodna, to jest taki delikatny wpływ, ale to kiedyś przy piwie porozmawiamy na ten temat. Miłego życzę. Hejka. <laughs> Jak widzieliście, pan radny tutaj <laughs> spaceruje, spaceruje, więc ja kontynuuję dalej tą moją podróż po ścieżce, która została wygrana. Pan radny, z przykrością stwierdzam, nie wie, czy przetarg już był, czy go nie było. <laughs> No ale dobra, nie komentuję tego. Idziemy ścieżką. To będzie kolejny film, który puszczę sobie później i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ale początek jest dobry. Szanowni Państwo, tutaj się zaczyna, czyli jeszcze raz, ścieżka Wójsołak. No i tutaj zostaje dołączona do tego i leci sobie w tym kierunku. To macie, szanowni Państwo, no kurka, mamy koło miliona, nie, nie miliona, 1300 metrów. Muszę sobie przejść, ale dla mojego brzucha, kondycji będzie to coś rewelacyjnego. Coś rewelacyjnego, więc dlatego idę w tym kierunku. Następny film będzie już puszczony zaraz po tym, jak wygląda ścieżka.